Do dzisiejszego podcastu zapraszam Cię, dlatego że tak naprawdę inspiracją do niego jest czas, w którym on jest nagrywany. Znaczy, nagrywam go na początku roku, nagrywam go jeszcze w styczniu, czyli tak naprawdę w okresie, w którym zwyczajowo w organizacjach przeprowadza się rozmowy oceniające, najczęściej roczne. Więc jeżeli potrzebujesz pomocy, jeżeli potrzebujesz wsparcia w przygotowaniu się do takiej rozmowy oceniającej, jeżeli też potrzebujesz przygotować samą strukturę, sam szkielet oceny pracowników, to zapraszam Cię bezpośrednio do kontaktu ze mną. Razem przygotujemy dobry szablon, dobry model dostosowany do Twojej organizacji i do sytuacji, którą masz. A jeśli potrzebujesz inspiracji, potrzebujesz sobie przygotować kilka najważniejszych pytań do rozmowy oceniającej, do rozmowy też rozwijającej, to zapraszam do dzisiejszego podcastu. Zaczynamy. Na początku chciałabym przywołać niejakiego Huberta Paula Griesa, światowego lingwistę, który przez wiele, wiele lat wykładał na Uniwersytecie Berkeley, który zajmował się przez lata właśnie komunikacją językową. Otóż nasz lingwista uznał, że warto wyróżnić w sumie 5 reguł, które wzmacniają, które wspomagają konwersację, które powodują, że tak naprawdę rozmówca staje się czytelny, jasny, transparentny i to, co chyba najważniejsze, to zrozumiały i budujący zaufanie u swojego odbiorcy. Jakie to są reguły, na czym one się zasadzają? Otóż pierwszą regułą jest, o której powiedział Gries, jest reguła kooperacji. Uznał ją za nadrzędną, ponieważ z niej wynikają pozostałe. Reguła mówi: współdziałaj. Współdziałaj w komunikacji z rozmówcą, zmierzaj do osiągnięcia wcześniej zaplanowanego celu. Zobacz, ta reguła, rzekłabym, że jest chyba trochę nawet wredna w swoim założeniu, <laughs> ponieważ zakłada jedną bardzo ważną rzecz. Podchodząc do rozmowy, czy oceniającej, czy rozwojowej, czy de facto jakiejkolwiek, jaką chcesz prowadzić właśnie ze swoim pracownikiem, czy współpracownikiem, czy też przełożonym, ważne byłoby, żebyś zaplanował, zaplanowała cel tej rozmowy. Co tak naprawdę na koniec tej rozmowy ma się zadziać? Co chcesz w tej rozmowie osiągnąć? Druga reguła. Druga reguła to reguła jakości. Reguła, która mówi o tym, żebyś mówił, mówiła prawdę, a przynajmniej to, co wydaje się być prawdą.
To oczywiście nie jest takie proste. Ważne jednak, żeby w tej regule przynajmniej nie mówić świadomie nieprawdy ani rzeczy, na które nie ma dowodu, na które ty nie masz dowodu. Trzecia reguła to reguła ilości. Reguła ilości mówi o tym, żebyś przekazywał czy przekazywała tyle informacji, ile jest to konieczne na danym etapie rozmowy. Ani za dużo, ani za mało informacji. Nie ma niczego gorszego, myślę, że z każdej strony, zarówno będąc nadawcą, inspiratorem rozmowy, a jak również odbiorcą, kiedy mamy rozmowę przeładowaną, pełną rzeczy nieistotnych z perspektywy której ze stron. Efekt końcowy tego jest taki, że jeżeli mamy przeładowaną rozmowę albo mamy za mało informacji, niedosyt czy przesyt łatwo uzyskać. Tutaj akurat w tej kwestii bardzo ważną rzeczą są style komunikacyjne, style interpersonalne, więc zapraszam Cię do innego podcastu. Sprawdź sobie na liście moich podcastów. Jeden z nich jest właśnie dedykowany stylom interpersonalnym i tego, czego potrzebuje każdy z nas w swoim dominującym stylu. Tam możesz zobaczyć, tam możesz sprawdzić, czego potrzebują czerwoni, czego potrzebują niebiescy, czego potrzebują żółci albo zieloni. Kolejna reguła to reguła odniesienia, bądź też reguła zwana regułą istotności. Krótko mówiąc, mów na temat i wypowiadaj opinie istotne z punktu widzenia tematu rozmowy. To jest pewna przypadłość, która pojawia się w rozmowach, że albo mamy tendencję, szczególnie w rozmowie z przełożonymi, na swego rodzaju popis oratorski, tak? Popis wiedzy, popis profesjonalizmu, ale tak naprawdę w praktyce, z praktyki psychologicznej, z praktyki psychologii biznesu, tego typu popisy oratorskie mogą mówić albo o deficycie zaufania, który jest pomiędzy stronami, albo przynajmniej deficycie zaufania, który odczuwa jedna ze stron, albo o dużym poziomie niepewności, dużym poziomie lęku, czy też braku de facto odpowiedniej informacji dotyczącej oceny działań, czy mojej pozycji, czy mojego stanowiska. Stąd też w momencie, kiedy mam taką możliwość, właśnie dokonuję swego rodzaju prezentacji sprzedażowych. Pytanie, czy taka rozmowa rozwojowa, czy taka rozmowa oceniająca, podsumowująca jest akurat tym właściwym miejscem. Nie wiem, do sprawdzenia.
I ostatnia reguła, o której powiedział nasz lingwista Hubert Paul, to reguła sposobu. Mów możliwie krótko, prosto, w sposób uporządkowany, unikaj niejasności i unikaj wieloznaczności. I tak naprawdę z praktyki wspierania biznesu w komunikacji mogłabym de facto nagrać kolejny osobny podcast dotyczący tej reguły, ale na tu i teraz postaram się dać Ci bardzo konkretne wskazówki do tego, co oznacza po pierwsze mówić możliwie krótko. Możliwie krótko mówić to oznacza przede wszystkim mówić zdania czy wypowiadać zdania, które mają kropkę. Tą kropkę ma być słychać. Czyli między zdaniami, między wypowiedziami, między częściami Twoich wypowiedzi, czy opinii, czy wniosków, dobrze byłoby, żeby było słychać przerwy, na przykład w oddechu. Nie mów ciągiem. Daj przestrzeń na to, żeby samemu odetchnąć, jak również daj przestrzeń na to, żeby Twój rozmówca miał miejsce na to, żeby na przykład odnieść się do tego, co mówisz, albo po prostu w sposób wyartykułowany potwierdzić Ci, że Cię słucha, choćby przez banalne mhm, mhm, tak rozumiem. Co to znaczy mówić możliwie prosto? Mówić możliwie prosto to od strony językowej, od strony leksykalnej, ale również od strony naszych preferencji mózgowych, to mówienie w miarę możliwości pojedynczymi zdaniami, to mówienie w miarę możliwości zdaniami, które są stosunkowo krótkie w rozumieniu, mają około 20 do 25, maksymalnie 30 słów, a potem kropka. Czyli wszystkie makaronizmy, wszystkie zdania wielokrotnie złożone, tak? Gdzie wchodzisz w dygresję, gdzie łączysz różnego rodzaju spójnikami kolejne elementy swoich wypowiedzi, nie są tutaj wskazane, bo nasz mózg najzwyczajniej w świecie zaczyna się gubić. I w sposób uporządkowany, co to znaczy? Moim sposobem na uporządkowanie wypowiedzi jest po prostu punktowanie. Tak? Czyli po pierwsze, po drugie, po trzecie. A ponieważ jeżeli zaczynamy wyliczankę, która ma więcej niż 3 punkty, jest duża szansa, że zaczniemy się gubić, to podpowiem Ci.
Łatwym wytrychem jest powiedzenie: kolejna rzecz, którą zauważyłam, kolejny element, o którym chciałabym powiedzieć, albo na który chciałabym zwrócić Twoją uwagę. Wytrychy proste, banalne, ale wierz mi, rzadko stosowane, więc zachęcam Cię do punktowania albo do stawiania właśnie kropek, nie kropek, tylko kresek właśnie, tak jakbyś pisał czy pisała tekst. Uporządkowany, krótki, prosty, pełen również jasności, transparentności i uproszczeń. Co mam na myśli mówiąc o jasności i uproszczeniach? A mianowicie szczególnie w odniesieniu do osób, które są z innego pokolenia niż ty. Zanim zaczniesz używać metafor, zanim zaczniesz używać przenośni, sprawdź proszę, czy to są metafory, czy to są przenośnie z Twojego świata. Przykładowo, pamiętam prezentację, którą kiedyś zrobiłam. W prezentacji użyłam elementu z filmu pod tytułem Matrix. Może pamiętasz, może nie. Tam był w pierwszej części taki motyw bardzo silny kobiety w czerwonej sukience. Z mojej perspektywy ten motyw był tak bardzo oczywisty, tak bardzo jasny, że doszłam do wniosku, że tak pojadę i pokażę klientowi, właśnie zbuduję całą prezentację, całą metaforę, całą przenośnię właśnie na tej analogii do kobiety w czerwonej sukience w Matrixie. Jakież wielkie było moje zdziwienie, kiedy pełna dumy i chwały dotarłam do tego slajdu, bo tam treści pokazywałam na slajdzie, wjechałam ze swoją cudowną metaforą i wierz mi, dawno tak źle się nie czułam na prezentacji jak wtedy, kiedy zobaczyłam miny moich słuchaczy, którzy w ogóle, ale absolutnie w ogóle nie załapali, o co mi tak naprawdę chodzi. Pogrzyba nawiązuje do Matrixa i pokazuje jakiś slajd, który jest związany i który jest wycinkiem kadru, na którym jest piękna blondynka, okej, zgrabna w czerwonej sukience, ale o co w tym wszystkim chodzi? Nikt tak naprawdę oprócz mnie nie wiedział. To tyle tytułem wstępu, jeżeli chodzi o ważne reguły, które warto mieć uporządkowane i które warto stosować moim zdaniem w komunikacji, czy też po prostu przygotowując się do rozmowy. No i teraz pytanie o samą rozmowę. Tak jak powiedziałam na wstępie, inspiracją jest właśnie początek roku, w związku z tym dzisiaj podrzucam Ci kilka pytań, które dotyczą właśnie Czy to rozwoju, czy pytaniu o cel, czy pytaniu o perspektywę, ale ich wspólnym mianownikiem jest to, że to są po pierwsze pytania otwarte, czyli inne niż te, które dają nam odpowiedź tak, nie. No bo te, które dają nam odpowiedź tak, nie, to jest klasyka, czyli pytania zamknięte, które najczęściej zaczynają się od słowa czy. Tak, czyli czy, przykładowo, mój ulubiony przykład, czy przestanie pan bić swoją żonę? Czy przestaniesz się wreszcie spóźniać? Czy w końcu mogę na ciebie liczyć? Pytania masakryczne, pytania bez odpowiedzi, pytania, na które de facto chyba inaczej, może nie tyle trudno odpowiedzieć, co może lepiej, żeby one nigdy w życiu nie padły. Tego typu pytania w rozmowie rozwijającej, w rozmowie rozwojowej, gdzieś tam zawsze mam skojarzenie, bardziej przypominają pluton egzekucyjny albo kata francuskiego z czasów rewolucji francuskiej, który właśnie zetnie mi głowę, niż cokolwiek, co pozwoliłoby stronom się porozumieć. Więc już wiemy, że w rozmowie rozwojowej pytania zamknięte na pewno nie na początku, na pewno nie w środku, bardziej jako podsumowanie i sprawdzenie, czy dobrze się zrozumieliśmy, czy dobre mamy ustalenia, czy tak samo zaplanowaliśmy, czy usłyszeliśmy pewne rzeczy związane z dalszymi krokami. Wtedy tak, jako doprecyzowanie, jako potwierdzenie, wtedy rzeczywiście pytania zamknięte się sprawdzają. Jeżeli chodzi o rozwój, jeżeli chodzi o rozmowę, zdecydowanie zachęcam Cię do stosowania pytań otwartych. No i teraz pytanie, jak one mają brzmieć? No cóż, to zawsze pytanie, znowu wracamy do początku, co chcesz osiągnąć? I na potrzeby dzisiejszego spotkania, na potrzeby dzisiejszej rozmowy pokategoryzowałam właśnie te pytania i zacznijmy po pierwsze od pytań dotyczących celu. Masz sytuację, gdzie rozmawiasz z pracownikiem, rozmawiasz z współpracownikiem i potrzebujesz właśnie dopytać o pewne rzeczy, czy też potrzebujesz zagaić o pewne rzeczy związane właśnie z celem. Idziesz w tą stronę. Zaczęłabym od najprostszego pytania. W czym właściwie potrzebujesz pomocy? Czego ci w chwili obecnej najbardziej potrzeba? Jakie są twoje kryteria sukcesu? Co czyni ten cel ważnym dla ciebie? Co mogłoby spowodować, by twoja praca przyniosła sukces? Jaki wynik chcesz osiągnąć w momencie zakończenia tego spotkania?
Druga kategoria. Pytania dotyczące poszerzania perspektywy naszego pracownika, tak? W sytuacji, kiedy chcemy, żeby zobaczył trochę szerszy obraz. Obraz najczęściej też firmowy. Jaki jest cel Twój długoterminowy? Jak Twoje plany, Twoje działania, Twoja propozycja wpisuje się w Twoje plany i wartości? Ok, mamy perspektywę pracownika, mamy jego plany, jego wartości. Ponieważ jesteśmy w środowisku biznesowym, warto spytać o to, jak to ma się do rzeczywistości biznesowej. W związku z tym pytanie, jak to się wpisuje w nasze strategie w rozumieniu firmy, w nasze strategie i w nasze wartości. Bardzo często pracownicy zgłaszają różnego rodzaju przeszkody, opory. Czasami potrafią wejść w opór, który roboczo sobie nazywam nie da się, czyli nie da się tego, nie da się tamtego, no generalnie nie da się nic zrobić. Więc warto sięgnąć wtedy do pytań, które będą odkrywały wyzwania, odkrywały przeszkody, będą dotykały oporu mniej czy bardziej uświadomionego u pracownika. I zobacz, co powiesz na takie pytania. Co cię martwi w tej sytuacji? Czego się w związku z tym najbardziej boisz? Czemu to jest takie frustrujące? Jak wielkie jest to dla ciebie wyzwanie w skali od 1 do 10? Dlaczego tak mocno na to naciskasz? A skąd to wiesz? Co cię powstrzymuje? Jaka jest w tym twoja rola? Jak długo to robisz? Co potrzebujesz? W momencie, kiedy pracownik właśnie mówi o różnego rodzaju trudnościach, może być taka sytuacja, że z jego perspektywy jego problem dotyczy wszystkich. I tu często możesz usłyszeć wypowiedź, gdzie ktoś mówi, ok, ale wszyscy w firmie tak mają, tak? Ale każdy przecież wie, że... Tutaj w sukurs do pomocy możemy przywołać pytania, które będą dotyczyły odkrywania relacji. Kogo jeszcze dotyka ta sytuacja? Czy doświadczyłeś tego wcześniej? Czy doświadczyłaś? Kto postrzega to wyzwanie zupełnie odmiennie od ciebie?
Gdyby problem ten został rozwiązany, jakie związki, jakie relacje uległyby zmianie? To szczególnie może dotyczyć wszelkich zespołów sprzedażowych, technicznych, te, które silnie kooperują z innymi działami czy też z klientami zewnętrznymi. Żeby też nie zostawiać tylko pracownika w obszarze wyzwań, problemów, warto pomóc mu w sięganiu do jego własnych zasobów. I tutaj będą pomagały nam te wszystkie pytania dotyczące sięgania do zasobów. Podrzucam. Co się wcześniej sprawdziło? W jaki sposób mógłbyś, mogłabyś to uprościć? Co Ciebie obecnie motywuje? Z Twojej perspektywy, na tu i teraz, jakie masz zasoby? Czym dysponujesz? Skoro mówimy o zasobach, skoro mówimy o wyzwaniach, o problemach, to warto też spytać o opcje. I tutaj kilka mamy możliwości, w zależności od obszaru, którego chcemy dotknąć w tych opcjach. Może wobec tego wybiorę te, które będą właśnie na przykład dotyczyły możliwości działania, tak jakby poszukiwania różnego rodzaju nowych rozwiązań. Ok, więc zaczynamy. Jakie są możliwe rozwiązania? Jakie możliwości możesz Ty stworzyć? Czy chciałbyś przedyskutować jakieś pomysły? O jakich innych pomysłach jeszcze myślałaś? Jak mogłabyś poprawić, jak mogłabyś zmienić sytuację? I moje ulubione. Kocham je, bo sprawdza mi się zawsze. Gdybyś mógł, mogła zrobić, co tylko chcesz, to co byś zrobiła? Szczególnie w tego typu pytaniach, kiedy pytamy właśnie o opcje, pytamy o możliwości, to moja gorąca prośba, a jednocześnie rekomendacja, nie bierz pierwszej odpowiedzi. Tak? Znaczy, często jest tak, że pracownik nam odpowiada, nie wiem. Są pracownicy, którzy mówią, nie wiem, to ty jesteś szefem. Wtedy właśnie w sukurs przychodzą nam te pytania tak zwane do złotej rybki, gdzie ja zawsze mówię, okej, dobrze, zobacz, gdyby wszystko było możliwe, a jeżeli mam zbudowaną taką relację, to wtedy odwołuję się właśnie do złotej rybki. To jest ta metafora, którą akurat wszyscy na szczęście rozumieją. Tak? Gdyby się pojawiła złota rybka i powiedziała, okej, masz 3 życzenia i możesz wszystko zrobić, żeby zmienić tą sytuację, albo W rozmowie oceniającej bardzo często jest tak, że mówimy o rozwoju pracownika, więc złota rybka pyta się, gdyby wszystko było możliwe w Twoim rozwoju, możliwe do zaplanowania przez Ciebie, to co by to było? I wtedy w ramach swego rodzaju burzy mózgów w czasie tej rozmowy rozwojowej szukacie, oglądacie, Ty uzyskujesz bardzo ważne informacje dotyczące właśnie perspektywy Twojego pracownika. I na koniec może dzisiaj, żeby nie przeładować Cię tymi pytaniami, pytania, które są zawsze pomocne, zawsze będą Cię wspierały i będą zawsze pogłębiały rozmowę. Tak? Czy możesz powiedzieć coś więcej? Co jeszcze? Czego nie powiedziałeś? Jak mogę Cię wesprzeć? I moje znowu ulubione, podkręcona piłka, do której zachęcam. Jakie pytania powinnam Ci w tej chwili zadać? Wielkie dzięki za dzisiaj. Zapraszam na kolejny podcast. I tak jak powiedziałam, jak będziesz mieć jakiekolwiek pytania, będziesz potrzebować wsparcia, zaplanowania, przygotowania się do rozmowy rozwojowej, rozmowy podsumowującej, może rocznej, jestem. Pozdrawiam, do następnego razu.